Okej, lecimy z piłkarskimi karteczkami. Sami piłkarze aktualnie grający. Adam, rozpoczynasz.
Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Czy jestem piłkarzem, który gra w top 5 ligach europejskich?
Tak.
Tak. Czy jestem... Czy mówię językiem germańskim?
Tak.
Tak.
Okej, powiedziałem, czy posługuję się. No dobra, dalej, no.
Czy to jest Liga Francuska?
Nie. Czy jestem z państwa na zachodzie Europy?
Tak.
Czy jestem z Ligi Hiszpańskiej?
Nie.
Czy jestem Francuzem?
Nie.
Liga Niemiecka?
Nie.
Czy jestem Belgiem?
Tak.
Liga Włoska?
Nie.
Zadałem pytanie o tego Francuza, bo myślałem, że tam pułapka była po prostu, że z tym posługuję się, a niekoniecznie moja narodowość, jak coś tłumacząc. Czy jestem w takim razie Belgiem grającym w Premier League?
Nie.
Nie.
Czy gram, upewnię się, Premier League?
Tak.
Czy jestem Belgiem grającym w Serie A?
Nie.
Nie. Czy to jest domyślne top 6, jeżeli chodzi o kluby?
Nie.
Czy jestem Belgiem grającym w La Liga?
Nie.
Czy to jest klub z Londynu?
Nie.
Czy jestem Belgiem grającym w Ligę?
Nie.
Czy to jest klub na północ od Londynu?
Tak.
Czy jestem Belgiem grającym w ogóle w Europie?
Tak.
Czy to jest klub z Newcastle?
Tak. Tak.
Tak.
Czy jestem Belgiem grającym w Turcji?
Tak.
Adam wygrywa dzisiejszy odcinek. Dobra. I czy jestem Anglikiem?
Tak.
Dries Mertens.
Tak.
Gordon?
Livramento.
Oj, nie ma szans.
Zastanawiałem się, gdzie jest, który to jest klub, bo jeszcze Stambuł właśnie ci zaliczam jako Europę.
Tak. Tylko Fenerbahce jest w azjatyckiej, z Wielkiej Trójki.
No.
Besiktas i Galatasaray są po lewej stronie.
Dobrze, to ja dziękuję. Do usłyszenia.
Gdzie na...